Co robimy, jak zapomnimy narzutu i przerobimy na przykład dwa następne rzędy? Widzicie, tutaj jest narzut, tutaj go nie ma. Powinien być pomiędzy oczkiem grzbietnym centralnym tutaj, a tym oczkiem. Więc jeżeli nie chcemy pruć całości, to musimy przerobić ten rząd aż do momentu, gdzie zapomnieliśmy tego narzutu. Czyli tu mam to oczko centralne i tutaj. Zatrzymujemy się w tym miejscu. I co ja robię? Odkładam tą nitkę od kłębka, żeby mi nie przeszkadzała. I to oczko spuszczam. Tutaj mam z tyłu teraz taką nitkę luźną. Patrzę z przodu i narzut powinien być pomiędzy tym a tym oczkiem. Więc wyciągam sobie tutaj tą nitkę pomiędzy i robię z niej jakby narzut. Przykładam obydwa ten narzut i to oczko, które sprułam, na drut lewy. I co teraz będę robiła? Teraz muszę te dwa oczka przerobić tą nitką, tak jakby to była nitka od kłębka. Czyli muszę ją sobie tutaj z tyłu wziąć. Można to zrobić szydełkiem, wbijając się tutaj i podbierając sobie tą nitkę. Można spróbować to zrobić na drutach. Czyli mamy tą niteczkę tutaj i przerobiłam jedno oczko i w ten narzut to samo. To tutaj jest troszkę trudno już samym drutem to zrobić, więc tu Wam pokażę szydełkiem. Po prostu wbijamy się w to oczko szydełkiem i tą nitkę sobie tutaj podbieramy. I wrzucamy to na drut prawy. To przerobione oczko. I teraz tą nitką, co tam z tyłu mieliśmy, mamy przerobione te dwa oczka. Musimy je wrzucić z powrotem na drut lewy. Jak robicie to kontynentalnie, to tak tylko możecie sobie to przerzucić. Natomiast ponieważ ja robię heretycko, to muszę sobie to odwrócić, te oczka przekręcić.
W ten sposób. I teraz biorę tą prawdziwą nitkę od kłębka i przerabiam to na prawo, tak jak jest według wzoru. Dwa oczka, co zrobiłam. Robię narzut. Przerabiam oczko środkowe. Tutaj jest już według wzoru. Czyli przerobię do końca i pokażę Wam, co nam z tego wyszło. Przepraszam, to wszystko mi leci z rąk. I zobaczcie. Naprawione. Mamy ten dodatkowy ażurek. On może być taki odrobinę mniejszy, ale nawet chyba nie jest. Po blokowaniu nie będzie widać.